Halo ludzie. Mało czasu, dużo roboty, więc bez zbędnego pitolenia zaczynamy. Hello.
Hello.
Co tu się dzieje? O co chodzi?
Nie wiem w ogóle, co tu się dzieje. Co się dzieje?
Co się dzieje? Mów szybko.
Co się dzieje? Będę pewnie musiał znowu na ten maszt wejść i pościągać nasz sailing, zdjąć sailing, bo jest tam takie uszkodzenie małe, pęknięcie.
Czy spreader to jest sailing? To jest to samo?
Tak. I chcę sprawdzić to pęknięcie, czy ono jest bardzo niebezpieczne. Ewentualnie, jeżeli tak stwierdzę, albo nawet na wszelki wypadek, to tak czy tak to zrobię. Po prostu dam tam taką, nie wiem jak to nazwać, łatę, wzmocnienie z włókna szklanego i z żywicy. I tyle, no. I generalnie potem muszę tam wejść. A jeszcze nie wiem, jak to się w ogóle zdejmuje.
Aha.
Jeszcze nigdy tego nie robiłem.
Okej. A chcesz się pochwalić czymś nowym?
A proszę, tutaj możesz nagrać. Tu mamy wspaniałe linki stalowe, nowe, nasze. Piękne, chromowane, znaczy chromowane. <laughs> Z nierdzewki błyszczące, cudowne. Jakie piękne. Wszystko było zrobione na wzór starego, więc mam nadzieję, że jest nie za długie, ani nie za krótkie.
Cały proces trwał około 3 tygodni, ponieważ
Tak, miał trwać, to tylko 2 dni, 2-3 dni i zrobione. Mhm.
no jeszcze w ogóle z 6 firm, do których napisaliśmy, to co, 2 się odezwały tylko?
Tak, dwie się odezwały, z czego jeden w ogóle tak napisał, jakby, nie wiem, do jakiegoś kumpla pisał, że spoko, stary, dobra, zrobię ci to. Ale, no dobra, ale za ile, co, jak, kiedy, ile się to zajmie czasu.
No.
Ja nie wiem, jak ci ludzie w ogóle tutaj, jak oni tu pracują i żyją.
Chcesz podać koszt?
Koszt, ziomek uzależniał ten koszt od tego, czy reszta też będzie robiona u niego. Tak więc powiedziałem mu, że tak, no, bo pewnie tak będzie. I koszt dwóch takich stalówek to był 700 730 dolarów?
Jakoś tak.
740?
Jakoś tak, no.
Coś w tym stylu. Gdybym robił to sam na tych zaciskanych, na tych skręcanych końcówkach, to by mi wyszło około 1000. Także no niewiele jest drożej, a jednak no ja bardziej ufam tym skręcanym niż tym ściskanym. No ale że ten gość się trafił, on tu jest w ogóle na miejscu, zostawił nam to w marinie, gdzie możemy to odebrać podczas weekendu, kiedy nikt nie pracuje. Także takie było to po prostu najprostsze rozwiązanie. A, dowiedziałem się jeszcze w marinie koszty mniej więcej, ile pobytu żeby zrobić antyporostówkę na łódce, żeby i pobytu w stoczni, w marinie, tak. Wyciągnięcie z wody. Cały antyfouling 2100 dolarów. Ale nie wiem dokładnie, bo to tak na szybciocha wszystko było robione, co tam jest w tej cenie, czy w tej cenie jest już farba, czy to jest tylko robocizna ich. Także no to cena nie jest zła. No, gdybym miał to 2000 oszczędzić sobie tego całego szlifowania i tego wszystkiego, to by była naprawdę dobra cena. <laughs>
No ja też bym chciała sobie tego oszczędzić, tego szlifowania całego.
No.
No. Dobra.
Także no bo to jest jakby etap, który nas jest przed nami, tak? I musimy to zrobić. Może jeszcze nie teraz, bo na razie mamy inne rzeczy do roboty. Ale to tak jest, no, taka niekończąca się opowieść. Ten remont tej łódki.
Zgadzam się. Dobra, no to my dzisiaj spróbujemy cię wciągnąć na ten maszt, tak?
No nie wiem, czy się on uda. No, chyba że po ciemku.
No bo jeżdżą, wracają tymi motorówkami.
No właśnie, kurde, myślałem, że już przestali.
No. Ja też już myślałam, ale może wiesz. No nie wiem, co, nie wiem. Chyba że jutro rano.
No chyba, że rano, no to nie wiem, czy my w ogóle wstajemy wcześniej niż oni.
No raczej nie, bo oni wstają o 4 rano.
<laughs> Raczej wątpię.
Wiem, że nie widać, bo to daleko bardzo. Ale utknął! Czekaj, bo coś mi się... Tamta motorówka taka. Taka ładna, taka duża, taka amerykańska i osiadła na mieliźnie. Chyba ją jakoś może go zniosło do brzegu, bo dosyć blisko brzegu jest, nie?
No tak, tylko że
Ale siadł.
tam jest teoretycznie kanał znaczy szlak do wejścia w ten kanał, ale no widocznie <laughs> nie wyskalkulował zanurzenia.
No to oni tu będą robić fale teraz, pewnie będą Marine Rescue wzywać na pomoc.
Nie, patrz, coś idzie.
Wycofa? Kurde, ta łódka zasłania, nic nie widać.
A, już się...
No i mam nadzieję, że nie będzie tu często przypływał w związku z tym.
Ale chyba się wykaraska. I co? Zastanawiamy się.
Już powinni wszyscy przecież pójść spać.
No wiem. Ale już jest ciemno. A jak ten będzie chciał zaraz odpłynąć teraz?
No pewnie będzie chciał.
Ludzie, co my mamy zrobić?
Nietoperze już lecą.
Wracają do gniazd.
Albo wylatują na łowy.
A wiesz, że nietoperz odwraca się, kiedy sika? Nie sika sobie na głowę.
Proszę?
Nietoperz odwraca się, kiedy sika. Nie sika sobie na głowę, jak wisi.
Bardzo ciekawe.
No bardzo ciekawe. <laughs> Widziałeś kiedyś, jak nietoperz to robi?
Nie.
Normalnie za łapki się. Nie te dolne, tylko te, które ma przy skrzydełkach. I tak wisi.
No i mógłby tak już zostać. Po co po cholerę się przekręca z powrotem?
Nie wiem, wygodniej mu może. Może ma dolne łapki bardziej mocne.
Czyli ewidentnie natura go nie zaprojektowała do wiszenia głową w dół.
No nie.
Bo miałby, nie wiem, pupę na czole. Na przykład.
No trochę słabo. Więc chyba zrobiła to, co mogła najlepiej w takim wypadku. Skrzeczą. Dobra, słuchajcie, ale najważniejsze, po co tu przyjechaliśmy, to
Tyle party!
party! Ponieważ dzisiaj Justine kończy 50 lat!
Pół wieku.
Happy birthday!
Znaczy nie wiemy czy dzisiaj, ale w tym miesiącu na pewno.
Woo!
50 lat temu została zwodowana.
Zwodowana w kwietniu 1904 roku.
74 roku.
I dlatego będziemy dzisiaj mieć party!
Tak. Jak to już zawsze z reguły mówię, robota to głupota, a picie to jest życie, więc dlatego zrobimy imprezę zamiast wymieniać stalówki.
Woohoo! Yeah! Także Justina, sprawuj nam się, nie? Robimy ci imprezę. No to co, szampanik? Jak nie strzela?
No bo to jest taki niestrzelający szampan.
Nie.
Tyle!
Tada!
Jeszcze dla niej coś zostaw, no jak?
Jak łódka będzie pić?
No, ona nie pije.
Ona nie pije. Ja mogę ją polać trochę jej.
No. To co?
To za Justine.
Oby nam służyła. Twoje zdrowie. Uhu. To co? Dopełniamy formalności?
W sensie tabliczki?
Tak.
To będę potrzebował światła niestety.
A jeszcze zapomniałam o tym. I tutaj jest dowód. Kwiecień 74.
Tak.
Zegarek nam niestety nie działa. Barometr też.
On zawsze pokazuje dobrą pogodę.
Tak, właśnie. Zatrzymał się na dobrej pogodzie. 3:30 to też jest miła godzina.
Na falach głębokich, wiatr w żagle dmucha. Ta stara łódka, 52 już lat. Misiek i Dzika remontują na okrągło, bo chcą popłynąć na fali przez świat. Ale to już koniec sezonu, idzie zima, pada deszcz. Wiele miesięcy teraz minie, zanim znów się zobaczymy na kanale YouTube. Silna Justine, dumna i dzielna, przeżyła tyle lat, że gotowa jest opłynąć świat. Ta stara łódka wciąż pełna wad, na fali czasu przemierza świat. Misiek i Dzika do remontu wracają. Za kilka miesięcy spotkamy się znów.